Kirk, 11 Solo Banco z 12 Nord Ina, numer 13 Smok i 14 Eskulap. Teraz będzie podchodził Solo Banco. Zanim Nord Ina weszła Smok, Eskulap i został jeszcze Kirk. Kirk także zajął miejsce w start maszynie. Mamy sygnał i ruszyły. Walka o prowadzenie. Na czoło wysuwa się Ranissimo, ale już wyprzedza go Solo Banco. Solo Banco Ranissimo. Solo Banco Ranissimo. Na trzeciej pozycji Kirk. Solo Banco, Ranissimo z Kirkiem. Jaftar. Tortona. Dość mocne tempo narzucił Solo Banco. Za nim galopuje Kirk, na trzeciej pozycji Ranissimo, na czwartym miejscu Jaftar, Tortona, Czereda, Nord Frant, Solo Banco nadal na prowadzeniu. 700 metrów do celownika. Solo Banco na drugie miejsce przesuwa się Ranissimo, wyprzedzając Kirka. Solo Banco, Ranissimo. 600 metrów do celownika, na prostą wyprowadza Solo Banco. Solo Banco za nim Ranissimo. Solo Banco, Ranissimo, finiszuje Czereda i Minoka. Solo Banco, Ranissimo, Czereda. Solo Banco, Ranissimo, Czereda. Solo Banco, Solo Banco, Ranissimo, Czereda, finiszuje dobrze Nord Frant. Solo Banco, Ranissimo, Solo Banco, Ranissimo. Solo Banco już nie przegra tej gonitwy, ale tam walka o drugie miejsce. Solo Banco pierwszy, Ranissimo, Nord Frant i Czereda.